Witam wszystkich. dziewiątego marca w niedzielę. Kolejna niedziela czy sobota rowerowa. Dzisiaj na starych rowerach. Tak zwane recovery ride, czyli taka rekreacyjna przejażdżka, bo wczoraj przebiegłem półmaraton. Pierwszy w swoim życiu. Bardzo powolny, takim świńskim truchtem można powiedzieć. Dwie godziny dwadzieścia sześć minut mi to zajęło. No i dzisiaj po prostu tak, żeby się rozruszać trochę, to na rowerkach przyjechaliśmy sobie do Castlemartyr. I tu właśnie takie są ruiny zamku, połączone fajnie z hotelem. Tutaj jest hotel, tam jest spa dalej, park bardzo ładny, a tam w oddali są jeszcze pola golfowe. A tam sobie moja pani spaceruje gdzieś. Gdzie ona jest? Tam gdzieś poszła, a ja idę teraz rundkę zrobić. Przeszliśmy się razem pierw, a teraz nagram taką samą rundkę na wideo. Bardzo fajnie to zrobione. Tu jest taka właśnie część już nowoczesna, hotelowa. Tam spa, park, hotel. A tutaj zachowane ruiny i też połączone z takimi, ja nie wiem, czy to może obsługa mieszka w tych mieszkaniach, a może też wynajmują to z hotelu na lato, czy coś. Takie widać, są tam jakieś przybory kosmetyczne na oknach, czy takie małe domki, mieszkanka. Możliwe, że obsługa tu mieszka tego hotelu, a możliwe też, że jacyś goście sobie to wynajmują. W końcu się w Irlandii ciepło zrobiło. Dzisiaj już na krótko można śmigać. Myślę, że dziś jest tak z piętnaście stopni, fajnie, słoneczko świeci. Takie lekkie jakieś białe chmurki na niebie, ale generalnie, generalnie ładna pogoda. O, tu taki fajny dziedziniec, też te wszystkie takie, nie, mieszkanka, takie domki. Ciul wit, kto tu mieszka. No i zachowane jakieś tam ruiny takie. Bardzo ładny ten park tam. O, tutaj jest taka większa baszta, narożna wieża obronna może, a może mieszkalna.
Nie wiem. Nie znam się. To było dawno. Ale chyba obronna, bo takie są dziury. To przez te dziury mogli strzelać takie w ścianie tam. Sami byli cięż, ciężcy do trafienia, a przez to mogli wystawić jakiś muszkiet czy inną kuszę. Tu jakieś zakamarki takie. I mogli się ostrzeliwać z takiej baszty, jak ktoś ich zaczepiał. No, myślę, że tak, to na pewno po to było robione. Bo okna są tam widać większe o wiele, a tutaj pewnie... Albo nie wiem. Może też to okna były. Nie wiem, czy tu mogę łazić. Fajnie tu musi być wieczorem, bo są światła, czyli na pewno to podświetlają. Musimy tu sobie kiedyś przyjechać samochodem jeszcze, bo tu można sporo połazić. Tam są takie wkoło ścieżki. Tam gdzieś jest park taki w las, można iść sobie. No ale ja dzisiaj nie mam za bardzo ochoty. Wczoraj przebiegłem dwadzieścia jeden kilometrów z kawałkiem. Dla mnie to dużo. Pierwszy raz w życiu taki dystans przebiegłem. No i co? Nieźle. Jakoś teraz dwadzieścia kilometrów już na rowerze, też takim bardzo delikatnym, spokojnym tempem przejechaliśmy. Dobrze się czuję. Także pomimo czterdziestu dziewięciu lat na karku zdrowie dopisuje. Jakoś mnie tam nie mam za dużych zakwasów nawet. Ale mówię, no dzisiaj na łażenie jakieś po parkach mi się za bardzo nie chce. Także tylko taką krótką rundkę w koło zameczku. No ładne miejsce, ładne. Taka kaskada. Chociaż to sztuczne widzę zrobili chyba. Taka jakby śluza.
Trochę auta się tu kręcą, bo przyjeżdżają ludzie sobie właśnie na spacery i tam są parkingi wokół tego hotelu. No i na golfa przyjeżdżają też. O, tutaj fajnie tak uroczo. Ruiny w tle. Patrzcie, jakie drzewo ciekawe. Jakie to natury, natura kształty wymyśla sama, jak wiją się te gałęzie. Fajne. Dobra, wracam powoli do mojej pani. I teraz sobie gdzieś pójdziemy, bo tu takie miasteczko obok jest, Castlemartyr. Pewnie od Castle się nazywa właśnie, od tego zamku się może tak nazywać. Teraz mi to tak przyszło do głowy. Takie błyskotliwe skojarzenie. I coś sobie, jakąś kanapeczkę, może tam kawę. Coś małego takiego, żeby dojechać z powrotem te dwadzieścia kilometrów. I niedziela będzie fajnie spędzona. Tu jakieś takie o połączenie nowoczesnego ze starym, jakieś, nie wiem co to, psy takie na dwóch, na dwóch łapach. Ciul wie, co to może być. Albo niedźwiedzie. Bardziej to wygląda na niedźwiedzie biegnące na dwóch łapach. Ciężko powiedzieć, co rzemieślnik miał na myśli. Bo czy można to nazwać, czy można go nazwać artystą? Nie wiem. To już sobie sami ocencie, czy to sztuka, czy rzemiosło. O, i tutaj sobie wracamy z powrotem na teren. Pójdziemy tędy. Tędy jest dla y, bryczek konnych, a tędy jest dla pieszych. Tutaj budzą gości hotelowych na śniadanie. Jak ktoś ma opcję bed and breakfast, czyli łóżko ze śniadaniem, no to śniadanie jest od piątej trzydzieści do szóstej trzydzieści i budzą tym dzwonkiem. No i jesteśmy z powrotem.